No cześć. Pewnie zastanawiacie się, co ja tu dzisiaj robię. Tym razem postanowiłem odwiedzić Koziniec, jeden ze szczytów w paśmie Wzniesień Dziwiszowskich. Położony kilometr od Jeleniej Góry, każdy go praktycznie widzi. Ja nie wiem, czy ktokolwiek z was tam był. Bardzo fajne miejsce. Idziemy zobaczyć. Na szczyt Kozińca możemy dojść zielonym szlakiem z Grabarowa albo leśnymi ścieżkami z Dąbrowicy. Przez szczyt Kozińca prowadzi zielony szlak, szlak Zamków Piastowskich, związany z ruinami założeń obronnych z piętnastego wieku. Wbiegamy do lasu i jest okazja do porobienia interwałów. Do zobaczenia na szczycie. Ach, musiałem się schować za pagórkiem, bo strasznie tu dzisiaj wieje. Jesteśmy na szczycie Kozińca. Wzniesienia w paśmie Wzgórz Dziwiszowskich, czterysta sześćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. To tutaj znajdują się relikty piętnastowiecznego założenia obronnego, tak zwanego Zamku Bolka. Strażnica na Kozińcu datuje się na przełom czternastego i piętnastego wieku. Jest to przykład późnośredniowiecznego budownictwa obronnego. W kronikach jeleniogórskich zachowały się informacje, że w tysiąc czterysta dwudziestym ósmym roku załoga strażnicy opuściła ją i podpaliła, aby nie została ona wykorzystana przez oddziały husyckie. Jedyne pozostałości to fragmenty muru granitowego łączonego z zaprawą wapienną o wysokości około pięćdziesięciu do osiemdziesięciu centymetrów oraz resztka muru oporowego wkomponowana w granitowe skały.
W tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku na szczycie Kozińca wybudowano stalową wieżę widokową oraz rozbudowano ścieżki turystyczne. Wykuto również kamienne schody prowadzące na szczyt. Dzisiaj po wieży nie ma już śladu, pozostały tylko kamienne schodki. No nic, to czas się zbierać, bo strasznie tu dzisiaj wieje. Idę pobiegać. Do zobaczenia.